Wulkan Zakrzew, zamykający tabelę i niemal pogodzony już ze spadkiem do klasy okręgowej, był kolejnym rywalem Energii. W środowe popołudnie na stadionie przy Sportowej zmierzyły się zespoły, które przynajmniej z nazwy powinny kojarzyć się z werwą, przebojowością i żywiołowością. Jeśli ktoś oczekiwał, że spotkanie nosić będzie takie znamiona, bardzo, ale to bardzo się rozczarował. Najlepiej pasują tu antonimy słowa energia, czyli marazm i apatia. Jednak wszystko po kolei. Dodatkowy smaczek spotkaniu dodawali szkoleniowcy obu drużyn. Obecny Energii Paweł Potent w poprzednim sezonie prowadził zespół z Zakrzewa. Zajął z nim czwarte miejsce w lidze, tuż za Energią. Z kolei trener gości Jur Zieliński w Kozienicach zapamiętany został jako ostatni trener MG MZKS-u Kozienice. Żółto-zielonych prowadził w rundzie jesiennej sezonu 2006-2007. Jednym z jego podopiecznych był Paweł Potent. W porównaniu do meczu w Iłży w wyjściowej jedenastce gospodarzy dwie zmiany. Między słupkami stanął Adrian Matysiak. Na szpicy debiutant w pierwszym zespole Maciej Żak. Linia obrony i pomocy bez zmian. Konrad Kłos, Rafał Dryk, Artur Strąg, Łukasz Szary, Andrzej Kalinka, Maciek Woźniak, Bartek Pełka, Wojtek Nowocień i Eugeniusz Kołodziejczyk. Kozieniczanie nie wygrali od 5 spotkań. Mieli więc doskonałą okazję, by przerwać czarną serię. Wydawało się, że wystarczy poprawić skuteczność. W Iłży nasz zespół z łatwością stwarzał sobie stuprocentowe sytuacje strzeleckie. Tej swobody w meczu z Wulkanem nie było już śladu. Sytuacji, które można by nagiąć do miana bramkowych, w całym spotkaniu było raptem kilka. Z nudnej, ciągnącej się niemal w nieskończoność pierwszej połowy można odnotować dwa momenty. Bardzo niecelny, ale zawsze strzał Macieja Woźniaka, 27 minuta, oraz akcja lewą stroną Konrada Kłosa. Boczny obrońca próbował poderwać kolegów do walki, ale bez odzewu. Z drugich 45 minut także niewiele momentów zapadło w pamięci nielicznie zgromadzonej widowni. Uprzedzając nieco fakty, powiem, że bramki w tym spotkaniu nie padły, bo paść po prostu nie mogły. Wulkan skupiony był wyłącznie na obronie dostępu do własnej bramki. Nieliczne próby zawiązania akcji przez Tomasza Turczyka czy Szymona Stanisławskiego kończyły się daleko od bramki gospodarzy. Z kolei kozieniczanie pierwszy strzał w światło bramki oddali, uwaga, w 70. minucie. Po akcji rezerwowych Czaplarskiego i Kamoli z 13 metrów uderzał ten drugi. Napastnik mógł zapewnić Energii wygraną w 85. minucie. Wrzutka Szarego, Giziński zgrywa głową i Kamola z najbliższej odległości posyła piłkę nad poprzeczką. Trzeba przyznać, że uderzał z trudnej pozycji. To była zdecydowanie najlepsza akcja naszego zespołu. Gdyby kozieniczanie grali tak przez całe spotkanie, Wulkan wyjechałby ze Sportowej z bagażem kilku bramek. Tymczasem słabe spotkanie zakończyło się jedynym możliwym wynikiem 0-0. Wulkan nawet gdyby chciał, to nie potrafił wygrać.
25 maja, sobotę, zapraszamy gości na salę przy Sportowej.
Piłkarze Energii, gdyby bardzo chcieli, w środę zapewniliby sobie nie jeden, a 3 punkty.
Rywalem Energii Kozienice będzie.